Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Yanginoku. Jesteśmy dzisiaj w D B D razem z Gosią.
Tak, jesteśmy, witamy bardzo serdecznie.
Będziemy dla was...
Powiedziałeś bardzo serdecznie?
Powiedziałem bardzo serdecznie, a przynajmniej tak mi się wydaje, chociaż...
On powiedział.
Ja nie wiem.
To ja powiedziałam.
To ty powiedziałaś, w razie czego, dokładnie.
No.
Tradycja zachowana, wszystko ok.
Tak.
Także będziemy dla was dzisiaj nagrywać wspólnie odcineczek. Troszkę rozrywki, bo dawno nas tutaj nie było.
Mhm. <laughs> Ciągle zawsze to mówimy. Dawno nas nie było i dawno nie graliśmy.
Na każdym odcinku <laughs> i dawno nas nie ma i dawno grać nie będziemy. To jest okropne, że po prostu mamy tak mało czasu na to.
Tak. Mhm.
A zamiast coś z tym zrobić, to po prostu sobie tylko gadamy.
Mhm, dokładnie. Ej, czarna miała latarkę i ją schowała. Co ona? <laughs>
Ja zawsze myślałem, że to w drugą stronę się robi, nie?
No ja właśnie też tak myślałam, że to w drugą stronę działa. A tu niestety. <clears throat> Dałam tego słoik, bo nic nie mam.
<laughs> Jak na ten, to spoko.
Miałam dać mapę, słuchajcie. I ten. I mówię, ciekawe, czy, czy Tomek zgadnie, nie?
I Gosia chce...
<laughs> No i zgadł. Później chciałam drugą, to też wiedział. I trzecią to stwierdziłam, że nie daję w ogóle. I będą bagna, zobaczysz.
No pewnie tak. Nie no, z racji, że to jest u mnie odcineczek, to będzie moja ulubiona mapa przecież.
Mm, bardzo możliwe. <laughs> Zobaczymy.
Zobaczymy dokładnie. Chociaż nieważne jaka mapa, ważne jaki morderca.
Mm. No nie patrz.
O, nie wiem, złomowisku może być.
<clears throat>
Pewnie dzwonek będzie, nie?
Mm.
Tu jest jakaś czarna.
Czemu?
Nie wiem, takie przeczucie mam. O, to jest ta czarna z magiczną latarką.
Mhm. Dobra, ja idę tu.
Kołysanka łowczyni. Hmm.
Naprawdę? No to masz królika, chciałeś.
Ale to tylko klątwa, nie wiadomo czy wiesz.
No, nie, no tak, ale... Tak, chyba. Pff, Gośka, co ty robisz? Wiesz, co ja zrobiłam?
Wypadłaś na mordercę?
To nawet nie tak. Spadłem z tymi toporkami. E, słyszałam, że idzie i nawet zobaczyłam czerwone światło. No i poleciałam w jedną stronę, mówię, stronę, mówię, nie, polecę w drugą. No i prosto na nią, no nie? I tak się motałam beznadziejnie. O Boże, tu jest piwnia. Serio? Tu jest piwnia. Dobrze, że ja tego nie nagrywam.
No to...
Boże, jak dobrze.
To ja biegnę. Czemu? U mnie się nagrywa spokojnie.
<laughs> Nie trafiłam D S-a. Wyobraź sobie. No bo jakbyś widział, co zrobiłam, to daj spokój. Lepiej, że nikt, dobrze, że nikt nie widział. O. <clears throat> Jakoś, ja nie lubię na królika grać.
Zaraz zginę, zaraz zginę, zaraz zginę.
Czemu zginiesz?
Kabum! O! Zniszczyłem totem.
Mhm.
Dobra, biegnę po ciebie.
No tam to robią gena, ale ona chyba tu łazi.
Ja doskonale wiem, gdzie ona łazi. Zaraz powróci do mnie.
Mhm. No tam ci robią gena. Także jak ty mnie nie uratujesz, to nikt. Nie żeby jakaś presja czy coś, tak tylko <laughs> mówię.
No, no.
No. Ja myślę, że ona nie widziała to tych śladów.
Ups.
No właśnie.
Jakim jeszcze... Jakim cudem mnie jeszcze wyciągnęła, jak już było po animacji? Ups. Hm.
No to nie był dobry pomysł.
No nie.
No nie.
Ale czekaj, to... nie.
Że mogłeś mnie zdjąć, to wiesz, to któryś z nas by wyszedł pewnie, nie? Pewnie ty, a tak to widzisz.
Czekaj, czekaj.
Na co <laughs> czekać? Teraz goni tamtą, a tamta twardo robi gena.
Na co masz czekać? To na to, że próbuję się ściągnąć.
Ma śmierć!
No, ale...
A.
No ale nie wyszło, no.
No też próbowałam. Niestety. O nie. Nie zdążę. Weź mnie, proszę cię, bądź tak mądra. No, bo ja mam końcówkę.
No. Świetnie.
Dobra, ona cię zdejmie.
A jednak przeżyjemy.
No ja już raczej nie. Zdjęła cię przed stroglem?
Nie.
A nie, bo ty się ściągałeś.
Tak, ja się ściągałem. Dobra.
Dobra.
Zobaczysz, jeszcze wygramy ten mecz. Nie, e, nie, e, nie róbcie tego, uciekaj.
A, no i ja leżę. No ale dobra.
Nie.
No tak.
Nie wiesz.
<laughs> No powiem ci.
Świetny mecz.
<laughs> Świetnie. Ej, ale ja nie wiem, że jak nagrywamy do mnie, <laughs> to jest okej. A do ciebie, chociaż nie, ostatnio u ciebie chyba nie.
Też nie.
Nie? Aha.
Znaczy, pierwszy wyszliśmy, ale tak...
Zobacz, <laughs> wszyscy leżą.
Pierwszy wyszli, wyszliśmy tak cudem, ale powiedziałem, że był za łatwy, bo w sumie zabójcy przez cały mecz nie widzieliśmy. A potem powiedziałem, że chciałem wyzwanie, żeby był to nas Kruger wtedy zjadł wszystkich, nie?
Aha, tak, faktycznie. A, tak, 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 tak.
Pamiętasz?
Masz rację. Mhm.
Także, no.
Patrz, widzisz mój słoj.
Jak...
<laughs>
Co za człowieki. Zamiast poczekać, aż odejdzie.
No. Ej, ona u mnie ma disconnecta, a ja widzę, jak ona ją podnosi. A już nie.
A u mnie miała pasek jeszcze, wiesz?
Hmm.
Dobra, ale żeby nie było źle, to ona podejdzie do mnie, mnie powiesi. Zginę pierwszy, a ty znajdziesz klapę.
<laughs> Na pewno. Na bank będzie.
No, przy, przy mnie jest klapa.
Serio?
Tak.
Aha.
Tu, gdzie mnie powiesiła, jest klapa.
Oh my god.
Idziesz.
<laughs> Idę.
Gosia, idziesz.
<laughs> Idę. Chyba czołgam się. Mhm, na pewno to mi się uda. Gdzie ty wisiałeś? <laughs> Tak... A no ona tam przecież będzie na mnie czekać, Tomek.
Mm. Tu na prawo na tym haku?
Tutaj, nie?
Tak. Mhm.
No na bank tu łazi.
Może nie zauważycie.
Myślisz, że mnie nie widać? Tych czerwonych włosów?
Tak, ale tam jest trochę mgła, także wiesz.
<laughs> O, o. No, to będzie łazić.
Idziesz, idziesz, idziesz właśnie w krzaczory, tak tu, potem kawałek dalej. Dasz radę.
Dziękuję. Gdzie to jest to?
Dasz? Tu przy, przy samym haku.
Jezu, dlaczego ona tak wolno idzie? O nie! Nie, patrz!
Je.
Jaka? No puść mnie, nie bądź... No.
Jak?
A ja się tak to doczołgałam, no bo dlatego się to doczołgałam.
No. Widzisz?
Ja bym też puściła.
Widzisz?
Ej, ale serio, że tak lepiej to mi się zespełniło <laughs> faktycznie. Ja nie wiem, ty dzisiaj coś normalnie jakaś wróżka z ciebie.
Oj tam, oj tam, wróżka od razu.
No.
Ale świetny mecz, naprawdę, bardzo mi się podobał. Powiem ci.
No, mnie też.
Na poziomie.
Mhm, mhm. Na naszym poziomie.
Na moim poziomie, bo wiesz.
No bo co?
No bo ten tw... Ale twoje mecze były jakieś takie lepsze.
No bo to był królik, nie? Ja nie lubię na królika grać. <clears throat>
Ja też nie.
Niestety. Jak to nie?
Zapomniałem, jak się gra, więc wiesz.
Oj tam, nie przesadzaj.
Zrobię sobie drzewko.
No.
Bo nie mam nic.
No też mało co mam.
O, skrzynkę sobie wezmę.
A ja co mam? Apteczkę.
Skrzyneczka jest, jakieś dodatki są i weźmiemy sobie... A weźmiemy sobie całą, dobra.
<clears throat> No ciekawe jak nam teraz pójdzie.
Pewnie podobnie.
Mam nadzieję, że lepiej. <laughs> Ej tam. Lepiej pójdzie, zobaczysz. Teraz wyjdziemy. I będzie... Kogo obstawiasz?
Teraz będzie doktorek.
No. No co ty gadasz? Nie chcę to.
Mm, ja obstawiam królika znowu.
Może jeszcze tego samego. <laughs>
No lepiej nie. Chociaż, no ona jest taka w porządku widać, czy tam on. <laughs> No bo mnie puściła, nie?
No.
Ale patrz, tyle się czołgałam, to chyba dlatego, wiesz, już byłam przy tym. Ja bym też puściła. Ty byś nie puścił.
Ja? Pewnie, żeby nie puścił.
No wiem, że bym też dlatego mówię, <laughs> że ty byś nie puścił.
Przecież ja zły człowiek jestem.
No. <clears throat> Prawdziwy morderca. Który nie ma litości.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
No. Nie wzięłam w końcu mapy, miałam wziąć, ale...
Mhm. Fajnie, jedni chcą mgłę, drudzy nie chcą mgły.
Ale nie, to też chyba była, że zagęszcza.
Nie, bo była przekreślona.
Obydwie. Tak?
Mhm.
Nie, ja dałam tą żółtą.
No a ten drugi dał tą zwykłą na od, od, odmglenie, o tak.
Ale moja jest żółta, a jego jest brązowa, <laughs> więc moja jest silniejsza, więc trochę będzie.
Trochę mgły będzie, dobrze.
No. Chyba. Zobaczymy zresztą.
A to, a to będzie, nie wiem, czekaj.
<clears throat>
Czekaj, wyczuwam mapę, wyczuwam mapę. To będzie posiadłość, to tak, to się mgła przyda.
Farma.
Posiadłość.
<laughs> Zobaczymy, kto ma rację.
A tu Gideon.
Nie. Ej, bo u mnie ci powiem, to się tak ładuje, jakby chciała, nie mogło. Nie wiem, jak u ciebie.
No, nie ładuje się na chwilę obecną.
Sam początek.
Tak, taki centymetr i tyle.
Mhm.
To będziemy w trójkę kogoś wywali.
No mam nadzieję, że nie nikogo z nas. <laughs>
No. Bo to już by było prawie jak Identity. O, o, ruszyło się.
O, idzie. No, dobra. To nas nie wywali. Chyba.
Nigdy nie wiadomo. A tu crash na samym końcu.
No, u mnie już.
No, u mnie niby też. Dobra. Skupmy się.
No. Ha!
Farma.
I czekaj, kogo ja mówiłam?
Uuuu.
Królika. Zobaczymy. A ty co mówisz?
Doktorek.
Świnia.
To ci świnia, no.
No, świnia jest.
Fajnie. Na tym, na tym mapie ekstra.
Świnia już dawno nie widziałam.
Ona tu nic nie widzi.
W sumie. No nie, Olaf, kur... <laughs> Megan, wybacz, wróć!
Se. Serenada, ale mówiłem, że jest nas trzech, patrz.
Ej, faktycznie. Ej, no Olaf! <laughs> Wybaczcie.
Serenady!
No, jest przy mnie! Ty pipko, ty. No i znowu ja pierwsza. Patrz, teraz się na mnie przerzuciło.
Masz szczęście w tym tygodniu.
No.
To w przyszłym tygodniu będę ja mieć szczęście.
Zwaliłeś to na mnie.
To wiesz co, Gosia, nagrywamy za dwa tygodnie, okej?
<laughs> Nie. A czemu? To, to na zmianę będzie okej, no co no. Raz to raz ja no. Żeby nie było, że tylko... Oj, tu jest paleta. Noż te pipko. No i patrz, i teraz znowu będziemy gonić jak... O, co za ludzie.
No to uciekaj. Nie daj się.
No to też uciekam. No spoko.
Uciekaj!
Jaki ty jesteś mądry. Zobaczymy, jak ty będziesz uciekał.
Ja uciekać nie będę, ja się od razu położę.
Tu jest ten Tomek! Tutaj jest y, jakiś heks.
Gdzie, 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 gdzie ty jesteś? Gdzie ty biegasz? Gdzie ty biegasz?
Kurde no.
Gdzie ty biegasz? O, tu biegasz, dobra.
Tam dalej musisz lecieć.
O, pobiegnę, ale może...
No i leżeć przy piwni. Hmm. Tam dalej, dalej jest przy snopkach. No i jeszcze pułapkę mi założyła.
Heksior. Heksior, heksio przy snopkach, heksio przy snopkach. E, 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 gdzie? Tutaj.
No ty pi... <laughs> Paletę chciałam zrzucić. Paleta, Tomek, nie zdążysz, co?
A, nie.
Hmm.
<laughs>
O tutaj, właśnie tu jest heks. Widzisz?
Mhm.
A.
Tylko nie bardzo będę w stanie go teraz zrobić.
Mm.
O, panie!
<laughs> Co to ma za heksa?
Pożeracza nadziei?
No to by wychodziło, no bo co? Ruiny nie ma, no to nie teraz, no to pożeracz? Mm. No świetnie. A, dzięki Megan, że przy niej. No spoko.
O, pułapkę mi dała.
A, bo ja myślałam, że ten, że jeszcze cię podniosę.
Znaczy podniosłam je, ale... Raczej jej się wyszamotam. Raczej. No nie, milimetr, no. Eee, czy wy to widzieliście? Czy to jest tak nie fair? Ale trudno, nie narzekajmy.
O no, ale w ogóle my gramy przecież w trójkę, co nie?
Mhm.
Czekaj, to najpierw cię zdejmę, bo ja i tak już nie zdążę z tymi pułapkami.
O, puściła. O, pułapkę idę. Dobra. Biegniemy w świat za pułapkami.
<clears throat> No, ja już mam prawie połowę, więc nie zdążę. Chyba żeby była pierwsza, ale to...
No nie.
Ale teraz poleci za nami. W ogóle trójka jest, ona się tak spina. Nie umieją się bawić ci ludzie.
No nie.
Dobra, albo ta, albo żadna.
Ona tam biegnie za tą...
Dobra, trudno. Czeka, czy, czy zrobię, czy nie, wiesz? <laughs>
Dobra.
Dobra, kładź, bo nie ma sensu. <clears throat> Już nawet nie uciekam, bo... Poszła ode mnie, więc uważaj.
Wiem, biegnie za mną.
<clears throat> A tamta biega w ogóle jak nie wiem. Jak jest dziwna. A ona do pułapek biega. O. <laughs>
No to wisimy drugi raz.
No. Idzie po mnie. No bierz.
Coś te moje mecze dzisiaj...
<laughs> Średnie. Znaczy, hmm, tak ładnie mówiąc.
No to było bardzo ładnie.
<laughs> Jak, jakby ci to powiedzieć? No, jak, jakiegoś pecha <laughs> masz chyba, czy coś, nie wiem.
Klątwę po prostu.
Mm.
Ja, ja z tego meczu jeszcze ucieknę.
No. Zdejmij sobie pułapkę. Ja to zaraz zginę nawet jak ten, bo ja mam już yy, końcówkę tego. Ale postragluję, żeby ten... Żeby gdzieś tu się kręciła, aby się wyleczyć.
Ono ma jeszcze wezwanie, nie?
A! <laughs> No to tego.
No to zginę przed tobą, patrz. <laughs>
A ty masz ten? Drugi?
Mhm.
Mhm.
Ja chcę, żebym się wystraglował, patrz.
No co ty?
To ci pipa.
No patrz, a mnie kurde zabiła. Mm. A tamta siedzi, nie? Tam teraz. <clears throat> Hmm. Ja teraz kapuca w ogóle nic nie robi, nie? Zdążyłabym je zdjąć pięć razy, no ale...
No niestety.
Cóż.
A ja ściągam pułapkę.
No.
Hehehehehe. Śmieszne. Naprawdę śmieszne.
A ciekawe, czemu czy się dała ten wystraglować? <clears throat>
Nie wiem. Ale ja ją jeszcze zniszczę. Ściągnę pułapkę, wyleczę się, zrobię heksa i ucieknę przez klapę.
A czekaj. Właśnie, właśnie.
No, przecież ja nie zobaczę, wiadomo. Dopiero teraz zobaczyłam, to jest to, co ty mówiłeś. Ej, ale w ogóle już teraz nie ma, nie? Jak się razem gra, kurczę, że... Ale cię wzięło <laughs> za gacie. Że ktoś tam, wiesz, zginie, jak się gra razem, zobaczy i powie, jakie te, nie?
No.
W sumie to jest fair tak naprawdę.
Tak, bo wtedy nie wiesz, jak się bronić przed tym i morderca ma jakieś szanse, jak grają wszyscy razem, nie?
Tak. Mm. Dokładnie.
To chyba kpisz ze mnie, że ja będę robić gena z pułapką na łbie.
Tamta biega w ogóle, o co jej chodzi?
Tak chcę, żebyśmy robili geny?
Mm, chcę was puścić chyba.
Mm-mm. Ja zrobię tego gena, ale dopiero jak zrobię pułapkę. Nie ma tak dobrze.
Mm.
Póki, póki...
Myślisz, że chcę, żeby wybuchnęli?
Tak.
Hmm. Możliwe. <clears throat> A może ona ma jakieś daily czy coś, wiesz?
Ja pitole, nie. Mówiłeś coś o jakimś pechu?
No coś tam co wspominałam, nie wiem, nie pamiętam. <laughs> Co ostatni?
No.
Hmm. <clears throat>
Znaczy w zasadzie to był pierwszy, od którego zacząłem, tylko nie dałem mi go dokończyć.
Ha. O, tamta zdjęła pułapkę. No. Wylecz się. Ją goni. Olaf, no proszę cię. Chodź tu. <laughs> Olaf, przestań. Gdzie to jest? <clears throat> Hmm.
Wezwanie.
No ona się tak bawi, kurde. Chociaż już dawno mogłaby was zabić, prawda?
No tak.
Szukaj klapy.
Już. Czekaj, gdzie się śpieszysz?
A nie, ona jeszcze żyje. A no... Myślałam. <laughs> Drugi raz. No.
Powiedziałem, pułapkę, uleczę się i zrobię heksa. Tylko teraz jak zrobię heksa, to będzie wiedziała, gdzie jestem. Bo tam to się pipa puściła, nie?
Mhm. Mhm.
Trudno, powiedziałem, że tak zrobię, to tak zrobię.
No.
I mówiłem, że ucieknę klapą. Także...
Tutaj koło kombajnów lubi być. Albo w szopie. <clears throat> Nie widzę cię.
Wiem, ale też mnie nie może być widać. <laughs>
<laughs> No niby tak. Widzisz? <laughs> Ale ja nie wiem, że ty to dzisiaj <laughs> normalnie wszystko przewidziałeś.
Ja dzisiaj wygrywam w Totolotka.
No, idź wyślij. <laughs> Serio. Masakra.
To, to było, <laughs> to było świetne teraz, okej. Może mecze nie były znakomite, ale ta końcówka po prostu wygrała dzisiejszy dzień.
No. <laughs> Nieźle.
O,
O, no, no właśnie. No właśnie. Smutno mi.
o, jak miło. <laughs>
Nieźle. Ej, miała ten.
Okej.
Ona miała Noeda i pożeracza, ty.
No widzisz.
No, dokładnie. Trójka to bez sensu.
W każdym razie mecz był jaki był.
Nie było źle. <laughs> Ten ostatni spoko.
Hmm. No. Końcówka uratowała, także dziękujemy wam, że byliście z nami, no i do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.